Kurwa!
Mówiłem powoli.
Okej, jeden doszedł, drugi też. Dziwnie to brzmi, ale takie są realia. No, śmiało, śmiało, do końca, do końca. Gęsiego, gęsiego. Oto lista trzech konkurencji: zabawa w chowanego, bieg przez gameory oraz wyścig kładów. Zabawa w chowanego polega na tym, że wszyscy z jednego respa mają za zadanie przedrzeć się na drugiego respa, będąc oczywiście niezauważonym. Jeżeli dotrą w wyznaczone miejsce, odpalają tam flarę taktyczną bądź też granat dymny i oznacza to, że ta osoba wygrywa. Z kolei drugi zespół, który znajduje się w helce, ma za zadanie te osoby wszystkie znaleźć na mapie i oczywiście je zabić. Osoba, która zginie, naturalnie przegrywa.
A mogę z T V K w nich lecieć?
Nie.
Nie.
Tak, tak. Nie.
<laughs> Dobra.
<laughs> Lecimy.
Dobra, lecimy ninja.
Tak.
No start, startujemy, no, startujemy. <laughs> Damy wam tak trochę szansy, sobie polecimy tak dookoła.
I rozpoczęły się igrzyska na pożegnanie Battlefielda cztery, jeden i pięć. Tutaj wystartowali. Ty, ale ja nie widzę. Macie ogólnie dobrze, bo ja zawsze jak, jako strzelec ja nic nie widzę, nie? <laughs>
Ta, ta, te, spe, spe, specjalnie, o, na B są, bo flaga schodzi. <laughs>
No, no. O!
Ale możemy strzelać tylko jak was zobaczymy, także nie bójcie się, nie? Bo...
Ktoś tam oberwał trochę, ale się schował.
Gdzie byłaś, karaluchu? <laughs>
Dobra, dobra.
O...
<laughs> Widzę, widzę, widzę.
A kto to tak jest?
<laughs> Już prawie na mecie był.
A, Flamey. Drugi?
A, to tutaj jeszcze ktoś musi być. Patrz, jest! Stój! Stój, stój, stój! Stój!
Ja pod samą wieżą, nie wierzę, kto to.
Kurwa!
<laughs> Ja... Dobra, lecimy szukać dalej.
Ale to szel, nie odzywaj się, wy po cichu, nie, nie odzywaj.
<laughs>
No jakby nie powiedział, my już wracaliśmy na Alfę.
Kurwa, ja teraz tego to to dobra.
Chodź bardziej tam nad Alfę, nad Alfę bardziej, bo tutaj ich nie będzie.
Ja. A w jaki sposób jest fajnie tu przejść, dopiero kurwa.
No lecę, lecę.
O Jezu, prosto w chuj, nie?
Power się zaśmiał.
Pa, nie ma zaraz kurwa cztery...
Mi się wydaje, że koło niego gdzieś przelecieliśmy.
Ja myślę, że ja myślę, że tak, bo tu zaraz nikogo nie ma, tu cztery flary kurwa.
<laughs> Zdradził się. Tak.
Cztery flary odpali ktoś.
Bo jak się śmieję, bo zaraz... Oj, dobra.
Ktoś cztery flary odpierdoli, zaraz wszyscy będą kurwa na skakać po tej wieży.
Tutaj pod wiaduktem przyjechał, widziałem kogoś wcześniej. Trzeba tutaj...
Dobra, damy wam, damy wam szansę, lecimy przelecieć całą mapę. I teraz pewnie jest szybki bieg taki.
<laughs> Każdy sprint.
Polecieli w pizdu, szybko, szybko, szybko.
Jest na początku szybko beta, alfa przejęta, a teraz już...
Nie no, pół godziny mają, przecież muszę przyspieszyć.
Oni siedzą, siedzą na tej alfie tam pewnie.
<laughs>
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 O! O!
Nie, kurwa!
Aj!
Tak blisko już!
Kurwa mać.
Ja ty! Ten sam moment!
Kurwa, no patrz, a już raz mnie...
Ten sam moment, stary!
Ja pierdolę.
Ale... To było dobre, to było dobre. Mordor i Immorta, nie? We trójkę.
Okej.
Ale jak coś, to was nie wyrzuci z gry, bo jest ten, ustawiony czas.
Okay.
Masa wygrał.
O!
Morta, a, Mordor.
O, już dwóch.
Masa.
To jeszcze kto został?
A trzeci? A trzeci gdzie? Ale wy, wy tu we dwójkę jesteście, tak? Tylko?
To jeszcze jeden.
Dobra, szukamy jeszcze jednego, bo to nie powiedziane jeszcze.
Znaczy...
<laughs> No nie, tam jest, tam jest konfidenci, tam jest, tam jest.
Dobra, brawo ty.
Trójka dobiegła. Kto
Dobra.
No już koniec, nie?
pierwszy dobiegł? Kto był pierwszy?
Nie.
Drugi Mordor i trzeci?
Masa, Mordor i Morta.
I Morta, dobra.
No.
Dobra.
No, gratulacje, gratulacje.
Ja ty.
No.
A ja wiesz, ja się śmiałem z początku ze Screama, ale ja mówię, patrzę, gdzie on jest, on już tam, kurwa.
Ale on już przy wieży był.
No.
Scream to, Scream to miał najgorzej, kurwa, bo dosłownie już dotykał tej wieży, masakra.
Ja rzuciłem gdzieś kurwa granat dymny, nie?
No.
Ja widziałem, ja tu ze środkiem przebiegłem, całej środeczkiem tutaj, kurwa, wszystko zapiliśmy.
To co, pozostali znowu się respią, znowu biegną?
Tak? Pozostali znowu?
Marmik, jak robimy?
Co?
Biegną jeszcze raz, czy przełączamy następną mapę?
Znaczy, nie, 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 gramy dalej, gramy dalej, gramy dalej.
Nie, następna konkurencja, no. Konkurencja.
Także tylko zrobimy tak, że... Yy, czekajcie, nie wiem, czy jak ja zrestartuję serwer, to się zrestartuje, chyba nie, co?
No oni zdobyli tylko punkty i tyle, no.
No tak, my tam sobie wiesz.
No.
To później będziemy ten, jakoś punktowali, kto się dał pierwszy złapać, drugi, trzeci i tak dalej.
Kolejną konkurencją w naszych igrzyskach będzie bieg przez gameory. Wszyscy zawodnicy ustawiają się w wyznaczonym miejscu, a ich celem jest dobiegnięcie do mety. Żeby nie było tak łatwo, na całej trasie znajdują się rozstawione gameory. Ostatni żywy, któremu uda się dobiec do mety, wygrywa. Friendly Fire będzie włączony, spotowanie będzie wyłączone, a my dodatkowo zadymimy cały teren tak, aby ograniczyć widoczność.
Czy to jest jasne?
Ogólnie tak, tu będzie meta, czyli trzeba będzie wbiec tutaj yy, i ktoś, kto przebiegnie tędy...
Poczekaj, czekaj, czekaj, my tam wejdziemy wszyscy na metę do nich, to wytłumaczysz wszystkim naraz, nie?
No dawajcie.
Chodźcie ze mną.
<laughs> Tak, Claymora na metę, no. Wszy- tu Claymory będą na mecie, jak przebiegniecie, to wygracie, a jak nie, to... I C cztery i miny tu będą, i czołgiem zastawimy jeszcze to wejście.
Tutaj, gdzie oni stoją, jest meta, w tym przejściu. Ta czarna linia gruba to jest meta. To.
Jeszcze pokaż palcem tak, że to.
<laughs> To jest meta.
<laughs> Dobra, to kończymy, Mordor wygrał, to, to na razie rozchodzimy się.
<laughs>
Dobra, i teraz tak, zaczy, za, zaczy, ogólnie to będziemy tu rozstawiać Claymory. Najpierw jedna drużyna rozstawi, potem druga. Eee, I pokażę wam, gdzie jest teraz start, skąd zaczynacie. Chodźcie, to pobiegniemy na start.
A few moments later.
My zadymiamy i jak rzucę flarę, to wy po prostu biegniecie do przodu i kto pierwszy wbiegnie tam do bunkru, to do bunkra, do środka, to wygrywa, nie?
I wszystko jasne.
Tak.
Kurwa. Ee... O, amunicję ktoś ma, bardzo dobrze.
Nie wolno termowizji. <laughs> Jakie pole minowe tu się zrobiło.
<laughs>
Nie strzelajcie, bo wysadzicie claymory.
Dobra, uwaga. Eee, uwaga, jak zadymię i rzucę flarę do, tutaj, to będziecie mogli biec. Dawajcie, start. Biegniemy, panowie, biegniemy.
<laughs>
Kurwa! Jeszcze swojego wszedłem, ja pierdolę, ty.
<laughs> Poszło na prędkości.
A, ten Claymore na mecie tam zamknął. I co, wszyscy? A, tutaj jakiś oszust jest. Naokoło obiekt, to Marmik.
Kto? To ja. Kto przebiegł pierwszy?
To Marmik. Tak, tutaj jeden był.
Czyli co, Flamey pierwszy i drugi Immorta, tak? Dobra. E...
To teraz wyścig kładów.
Ej, grajcie beze mnie, ja niestety odpadam. Muszę wylecieć, nie? dwadzieścia minut mi nie będzie.
Kurde.
Także grajcie beze mnie, na spokojnie, nic się nie stało. Nie, no grajcie. Tak, jesteście pewni?
No dwadzieścia, dwadzieścia minut to nie jest jakoś dużo, to...
No jak na moje, okej.
Ostatnim etapem rywalizacji jest wyścig kładów, natomiast tutaj drobne sprostowanie, nie będziemy robić dwóch okrążeń, tylko przejedziemy z punktu A do punktu B. Najpierw objeżdżamy cały talerz, potem jedziemy pod konstrukcją, aby później po rampie wjechać na górę i powoli albo z rozpędu wyskoczyć w stronę punktu alfa. Tam na punkcie alfa robimy nawrotkę i dalej kierujemy się na punkt E, przejeżdżając mostem. Następnie kierujemy się w stronę helipadu, gdzie znajduje się meta. Proste, proste.
W porządku?
W porządku.
Rozumiemy się. No.
<laughs>
Dobra, uwaga, jesteście gotowi? Więc jak powiem start, to grzejemy, także uwaga.
Pride do przodu troszkę. O, dobra.
trzy, dwa, jeden i start. Ognia. Ależ ktoś tu pięknie, ale... <laughs> Kto tam pierwszy jest?
I wyrwali do przodu. Ja właśnie nie widzę, kto jest pierwszy. Flamey, za drugim miejscu jest Immorta, później Power, Power na talerz poleciał, ale wrócił na tor.
O nie!
<laughs> Trochę go wywaliło tam na trawę.
Jest jakaś kolizja po drodze.
Immorta się tam też wywrócił, kolizja, tak.
Ale kto tam pod talerz wjeżdża?
O Boże!
Kto tam pod talerz wjeżdża?
Na ostatnim miejscu Power z Immortą, nie? Jeszcze za nimi ktoś jest. Oj, sędzia. <laughs>
<laughs> Niestety, ale sędzia nam się uszkodził, więc przejmuję głos. Dziękuję Włodku za oddanie głosu. Halo, halo, witamy serdecznie. Jesteśmy tutaj z góry, teraz obserwujemy pierwszy Flamey.
Nie!
A za nim kto? Masa chyba jedzie za Flamim.
Tak, Flame i Masa. Masa na pierwszym miejscu teraz jest.
I zobaczymy teraz, kto przeżyje, nie? Na razie wszystkim udaje się przeżyć, zobaczmy to, ależ pięknie to zrobili.
Trzeci Pride, Scream, Immorta, ależ tutaj, tak, to, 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 to są lata treningu, widać.
Musisz wyjść i albo wyjść i wejść szybko.
O!
I Power zostaje zdyskwalifikowany z wyścigu.
Kto tu odstaje? Kto tu odstaje? Kto tu odstaje?
A
Kto jest pierwszy?
Power.
prosiłem, nie?
Flamey chyba, tak? Ależ tam jest walka o drugie, trzecie miejsce, ale tu go wyrzuciło.
To tu jest na końcu?
<laughs> To nie ja. Power, nie strzelaj.
A ja odłożyłem pada!
Masa pierwszy, proszę państwa. No właśnie. Nie wiem, w sumie to dyskwalifikacja dla Powera w takim razie.
To jest kwalifikacja dla Powera, tak.
Masa pierwszy, <laughs> Masa przeciął metę.
Dostanie za to rekompensatę punktową.
Masa pierwszy, drugi i Morta.
Trzeci Flamey.
Zobaczmy jeszcze, kto tam tutaj się doczołguje tutaj.
Scream.
Sorry, Mordor.
O!
Ale odkładałem pada na fotel, kurwa.
Trochę wleciał. I Pride.
Dobra, czekajcie, ja muszę sobie, jak kto tam jest na końcu jeszcze ktoś dojeżdża, czy nie?
Wszyscy już. No Power y, wybuchł przy zeskoku z talerza i Mordor później przez ogień Powera no też dostał uszkodzenia, więc Mordor dostanie tam jakieś punkty w ramach rekompensaty.
Tak. No.
A, a, a jakby, jakbyście kiedyś, jakby się kiedyś spotkali na zlocie, to
Mordor zbierze punkty Powera.
O, dobra, jak najbardziej.
Power wisi Mordorowi flaszkę.
Moje punkty.
Nie, ale z ostatniej konkurencji.
Ale nie, ze wszystkich.
Nie, to zrobimy tak, że jak się spotkają kiedyś na zlocie, to Power stawia flaszkę Mordorowi.
<laughs> Ja nie, siedem, cztery jeszcze.
<laughs>
Ej, kto był trzeci? Kto był trzeci?
To jest z górki, panie.
Kto był trzeci?
Flamey chyba.
Ej, stańcie na helipadzie, to jak staniecie na helipadzie, to wam zrobię fotkę jeszcze.
O Boże.
To nakłada czy przy kładzie stoisz?
Teraz jak stoicie, to jest dobrze. W tą stronę, jak jesteście zwróceni, to jest okej. O, Helka, weź tą Helkę, wypie...
<laughs>
wypierdol tą Helkę stąd.
<laughs>
Ale nie, nie zabijaj jej, tylko wiesz, ją, wiesz, odstaw, nie?
Teraz jak stoicie, to jest dobrze. I w heli. Dobra, dawaj szybko zdjęcie, zanim Flamey wróci. <laughs> Dobra, to jeszcze...
Piramida z ludzi?
O, zrobię tak. Tak o zrobię, o. Teraz możesz robić zdjęcie. <laughs> Ja tak na popr... Oj, znowu ta Helka.
O, już zrobiłeś.
Chodźcie w inne miejsce, bo ona się tu będzie pojawiać co chwilę.
Much, much, much later.
Ja.
<laughs>
Ten, kto wejdzie, to wygrywa konsolę PlayStation sześć.
Ej, ale można zrobić taki bieg. Jest pięć lin i siedmiu zawodników, no to możemy zrobić dodatkową konkurencję, jak się ustawicie równo.
Taki Squid Game zrobimy.
No. <laughs>
Kto tam idzie pierwszy? Power idzie, dobrze ci idzie Power, dobrze, widzę cię, śledzę cię. Dajesz radę.
Power, przesuń się.
A Ninja go goni.
I się wjebałem.
No i nara.
Yeah.
No wlećcie tam helką, po co wy tak czołgacie się jak te glizdy po tym? Dawaj, dawaj, dawaj linę rozwal mu, bo to konkurencja jest.
Nie, nie rozwalaj. Ja chcę w stroju pilota być.
Mordor jak pełza. Właśnie zmień ten strój pilota, bo wyglądasz jak taki ten, niechciany kuzyn, który do, przychodzi na imieniny.
No kurwa!
Ej, kto spadł? Kto tu był tak wysoko? Flamey spadł?
One week later.
Dobra, to teraz robię ostatni odwrót w Battlefieldzie cztery
Dobra. Poszło.
i
Dziękujemy, widzimy się na Battlefieldzie dwa tysiące
dziękujemy. Tak.
sto sześćdziesiąt giga poszło się jebać.
czterdzieści dwa.